Kanapa to wiele parametrów, które powinniśmy wziąć pod uwagę. Forma, funkcjonalność, kształt, kolor, gramatura materiałów.
Ale możemy teoretyzować, a najlepiej będzie, jeżeli zobaczycie w danym wnętrzu, jak zaaranżowałyśmy nasze salony z naszymi kanapami. Tam omówimy szeroko wszystkie tematy.
Wybór tkaniny. Jeżeli stoicie przed wyborem swojej wymarzonej kanapy, to zapewne powinniście również podjąć się tematu wyboru tkaniny. Oczywiście kolor jest bardzo istotny, ale to nie jedyny parametr, na jakim powinniście się skupić. Głównym czynnikiem wpływającym na cenę kanapy jest właśnie tkanina. Zapewne kojarzycie, że ten sam mebel może kosztować pięć, a nawet dwanaście tysięcy złotych. Wszystko zależy od Waszych założeń projektowych oraz od stylu życia domowników. Warto, abyśmy poruszyli parametry, którymi powinniście się sugerować przy wyborze właśnie idealnej tkaniny. Pierwszy, ilość cykli. Załóżmy, że jeżeli chcielibyście tkaninę poliestrową, która będzie bardzo wytrzymała, to wybierajcie tkaniny, które będą miały od trzydziestu pięciu tysięcy cykli w górę. Jeśli zaś lubicie bardziej naturalne materiały lub te z domieszką natury, tutaj musicie być bardziej wyrozumiali i wybrać te, które będą miały około dwudziestu pięciu tysięcy cykli. A co to właściwie są te cykle? To wyznacznik jakości materiałów, które świadczą o wytrzymałości i długotrwałości. Innym parametrem, który warto wziąć pod uwagę przy wyborze tkaniny, jest opcja łatwego czyszczenia, tak zwanego easy clean. Jeżeli posiadacie dzieci bądź zwierzęta, bardzo możliwe, że ta właśnie funkcja będzie dla Was bardzo przydatna. Jak już jesteśmy przy zabrudzeniach, to warto też zwrócić uwagę na wzór tkaniny. Jeżeli wybierzecie takie, które mają naprzemienny splot, bądź te o wzorze sól pieprz, na pewno zabrudzenia będą mniej widoczne. Ostatni istotny parametr, który powinniście wziąć pod uwagę, to gramatura. Jeżeli planujecie mebel na długie lata, to właśnie gramatura materiału wpływa na jego trwałość. Tutaj zdecydujcie się na trzysta gramów na metr bieżący. A skąd wziąć te wszystkie informacje? Znajdziecie je na plakietce producenta.
Kanapa to bardzo ważny mebel w naszym mieszkaniu. Właśnie dlatego przy wyborze tego mebla nie możemy chodzić na kompromisy. My zawsze decydujemy się w naszych projektach, aby stosować sofy robione na zamówienie według naszego zamysłu, tak właśnie jak kanapa, na której tutaj siedzę. Przede wszystkim musimy przeanalizować, co jest dla nas najważniejsze. Ja jestem bardzo wysoka, w związku z tym dla mnie bardzo istotne było to, aby mebel był głęboki, tak żebym mogła też bardzo wygodnie podwinąć nogę, abym mogła dosyć wygodnie usiąść. Innym ważnym elementem i głównym założeniem projektowym było to, aby kanapa była nierozkładana.
Jest taka zasada, w której zazwyczaj kanapy, które są nierozkładane, są zdecydowanie wygodniejsze. Ja też z tego punktu wyszłam, dlatego zdecydowałam się właśnie na taki model. Jeśli tak jak ja będziecie chcieli wykonać kanapę na zamówienie, to zwróćcie uwagę na to, aby miała odpowiedni podział. Moja kanapa ma długość ponad dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Podzieliłam ją na trzy moduły, dzięki temu cała geometria ma zachowaną równowagę. Innym ważnym elementem, który mogłam uzyskać właśnie dzięki temu, że było to robione na zamówienie, jest odpowiednia szerokość podłokietników. Zdecydowałam się, żeby one miały ponad piętnaście centymetrów, ponieważ lubię sobie postawić tutaj podstaweczkę i w momencie, kiedy czytam magazyn, czasami, żeby mieć pod ręką, stawiam sobie tutaj herbatę. Jest to może oznaka mojego lenistwa, ale jest to po prostu bardzo wygodne. Na coś zwracam uwagę, jak zamawiam kanapę. Bardzo ważnym elementem jest dla mnie detal, czyli szwy i łączenia. Ważne jest to, w jakim miejscu są wykonane, aby były zrobione symetrycznie. Wtedy cały mebel wydaje się schludny i wygląda bardzo estetycznie. Ważnym elementem to jest oczywiście tkanina. U mnie widzicie, że jest to szarość, jest delikatny melanż, dzięki czemu nie widać drobnych zabrudzeń. A moja kanapa, uwierzcie, jest testowana przez moją czteroletnią córkę codziennie, wielokrotnie. W związku z tym muszę ją prać raz na jakiś czas, ale jeżeli mogę trochę ukryć czasem lekkie zabrudzenia, to zawsze na plus. Rada dla Was. Jeżeli zamawiacie kanapę, starajcie się jakoś szczególnie nie ulegać trendom. To jest mebel, który będzie stał w Waszym domu wiele lat. W związku z tym zdecydujcie się na formę ponadczasową, która szybko się nie opatrzy. Możecie zaszaleć bardziej z tkaniną, ale jak widzicie, ja zdecydowałam się na formę klasyczną i od kilku lat ma się całkiem nieźle. Bardzo ważnym elementem jest także dekoracja kanapy, która łączy nam w całość dekorację naszego mieszkania. To jest właśnie taka dekoracyjna poduszka, ale nie o niej chcę powiedzieć. Bardzo fajnie producent zasugerował, aby oprócz głównej poduszki, która znajduje się tutaj, zastosować także dodatkową, niby dekoracyjną, ale ona bardzo dobrze wpływa na naszą geometrię całości kanapy, a oprócz tego kanapa dzięki temu jest zdecydowanie wygodniejsza.
No dobrze, a może teraz opowiem Wam kilka słów o mojej kanapie. Ona podobnie jak Gosi jest z firmy Rafek Meble. Zdecydowałam się na kanapę na zamówienie, dlatego że mój salon nie jest wielkich rozmiarów i wiedziałam, że potrzebuję kanapy, która będzie skrojona na miarę tak, aby tutaj się pomieściła. Zdecydowałam się na sofę z funkcją rozkładania i naprawdę myślę, że Was zaskoczę, ale jest ona wygodna. Wszystko dlatego, że jest o odpowiedniej głębokości, prawie stu pięciu centymetrów, więc bardzo wygodnie mogę na niej usiąść i się wsunąć, wręcz otulić. A o to mi właśnie chodziło. Pewnie interesuje Was materiał kanapy. Ja zdecydowałam się na motyw tak zwany boucle, baranek, który jest bardzo przyjemny w dotyku. Jest ona w kolorze kremowym i jest to materiał poliestrowy. Bardzo mi zależało, aby łatwo utrzymać w czystości kanapę, ponieważ jest jasna. Aspekt wizualny był dla mnie bardzo ważny, że mogę tutaj dostosować właśnie szerokość, głębokość, wysokość tego mebla, ale to nie tylko, bo możemy tak samo dobrać sobie właśnie jakość i wielkość poduszek, ale też wypełnienie, czy jak będą bardzo wystawały nam podłokietniki, czy, czy kanapa będzie do ziemi, czy będzie na nóżkach. Te wszystkie aspekty są brane pod uwagę, jeżeli właśnie wybieramy kanapę na nasze indywidualne zamówienie. A wbrew pozorom cenowo nie jest to wcale mm, droższe rozwiązanie niż gotowe kanapy, które możemy znaleźć w sklepie. Opowiedziałyśmy Wam już co nieco o kanapach, ale to nie jest jedyny element wystroju Waszego wnętrza.
Jeśli chcielibyście się dowiedzieć nieco więcej na temat innych zagadnień, zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia!